Niedziela Palmowa jest równocześnie niedzielą Męki Pańskiej. Czytania mszy świętej zaraz po procesji z palmami wprowadzają nas w rzeczywistość krzyża, który staje się uroczystą bramą, przez którą wchodzimy w Wielki Tydzień. Sługa Jahwe z księgi proroka Izajasza to ten, który uniżył samego siebie, który nie cofnął się przed cierpieniem, ale oddaje życie. To są cechy Mesjasza Pańskiego. W Ewangelii według świętego Łukasza osiołek staje się figurą Jezusa, Samarytaninem, który bierze na siebie ciężar, nasz ciężar własny, ciężar naszego grzechu, naszych słabości. Naród oczekiwał Mesjasza, który przyjdzie i wyzwoli go spod panowania okupanta, spod ucisku, spod zniewoli. Natomiast tu mamy oblicze Mesjasza pokornego, który uniżył siebie, ubogiego. Mesjasz, który jest przeciwieństwem Mesjasza politycznego, jest tym, który przychodzi, aby nas wyzwolić. Pan Jezus mówi: odwiążcie go w odniesieniu do osiołka. To słowo pojawia się czterokrotnie. Oznacza odwiązanie, czyli wyzwolenie z czegoś, co jest niewolą, co jest grzechem. Jezus nas wyzwala po to, abyśmy szli i żyli tak jak On. Pan go potrzebuje, Pan nas potrzebuje, abyśmy, doświadczywszy tej miłości wyzwalającej, stawali się Jego świadkami. Stańmy dziś wobec tego słowa w prawdzie serca, wobec tego króla, którego intronizacja dokonuje się wtedy, kiedy Jezus zasiada na osiołku. Królestwo Jego nie jest z tego świata. Mając świadomość tego, bądźmy z Nim, bądźmy blisko, wsłuchujmy się w Słowo Boże, trwajmy na modlitwie, abyśmy potrafili rozpoznać oblicze cierpiącego sługi Jahwe, który tak naprawdę staje się naszym ocaleniem, wyzwoleniem, a Jego miłość bramą, przez którą wejdziemy kiedyś do Jego Królestwa.